No, ciekawy mecz na pewno. Od drugiego seta złapaliśmy swój rytm i zaczęliśmy grać naprawdę bardzo dobrze w każdym elemencie. Wydaje mi się, że takim kluczowym elementem w dzisiejszym meczu był blok, w którym zagraliśmy bardzo solidnie. Byliśmy też skuteczni na kontrach, co jest niezwykle istotne. Zagraliśmy dobrze taktycznie. Wiedzieliśmy, na kim się mamy skupić, kogo mamy wyeliminować, no i to zapracowało. Na szczęście wracamy z 3 punktami.
A jak ocenisz swój występ?
No w końcu było to nie najgorsze spotkanie w moim wykonaniu. Wiadomo, że zawsze, zawsze jest coś do poprawy. Ja też no, nie ukrywam, że wobec siebie jestem bardzo krytyczny i nie zawsze jestem zadowolony. Cieszy na pewno ta statuetka, ale tak jak mówię, najważniejsze są 3 punkty, bo naprawdę ich potrzebujemy do tabeli.
Mieliśmy duże kłopoty z wyprowadzeniem ataku. Natomiast ta gra praktycznie od połowy drugiego seta zaczęła wyglądać coraz lepiej. Coraz więcej piłek dotykaliśmy w bloku, coraz więcej piłek dotykaliśmy w obronie, coraz dłuższe akcje zaczynaliśmy grać. Te akcje zaczynały też się kończyć naszym sukcesem. I tak mówię, krok, krok po kroku to budowaliśmy tą swoją grę i praktycznie już ten trzeci, czwarty set naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwi, że pomimo tych naszych ogromnych kłopotów wygraliśmy tutaj zasłużenie za 3 punkty. Świetny mecz wszystkich zawodników, bo tutaj każdy dołożył swoją dużą cegiełkę do tego zwycięstwa. Wielkie słowa uznania dla Romka, który też wraca po kontuzji i myślę, że to dla niego też taki ważny mecz, gdzie też tej pewności siebie nabierze na kolejne spotkania.
Czy zgodzi się Pan z tym, że ten drugi set był dzisiaj kluczowy dla losów tego spotkania?
My krok po kroku odrabialiśmy te straty i w tej końcówce bardzo ciężkiej, bardzo trudnej, bo te losy tego seta ważyły się dosyć długo. Udało nam się ten szal zwycięstwa przesunąć na naszą korzyść i to na pewno był kluczowy moment, ale też te pozostałe dwa sety my utrzymaliśmy dobrą swoją grę, wywieraliśmy też presję i zagrywką, i blokiem na przeciwniku, także może naprawdę zagraliśmy dobre spotkanie.